Siemaneczko, jestem DawFix i dzisiaj jestem sobie znowu w Rebirth Champions X w evencie Summer, ale jeszcze na początku odcinka chciałem podziękować tej osobie, że wspiera mój kanał, ale bez wielkiego gadania zapraszam was do odcinka. Więc przejdźmy sobie tutaj na ten event Summer i dużo rzeczy się zmieniło, bo udało mi się zdobyć dwa sekrety, ale to za chwilę. Ale najpierw pokażę wam tutaj tego pasa, bo jak widzicie, zostały mi tutaj dwa tiery końcowe. Zobaczmy jeszcze, jakie questy muszę zrobić, żeby to dokończyć. Muszę jeszcze zagrać cztery minuty lub coś takiego, lub dziesięć, bo widzę, że mam dziewięćdziesiąt sześć procent. I muszę zrobić pięć galaxy petów. No to dzisiaj na pewno to zrobimy. Na pewno jeszcze sobie kupimy dzisiaj ten karnet. Myślę, że będą dobre nagrody za ten karnet. I jeszcze tutaj ten Summer Pass kupimy, bo myślę, że to też się przyda. I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie dzienne shorty z y, odbierania codziennych nagród z tego pasa. Bo jeszcze trochę, jak widzicie, nagród zostało. Kolejna będzie za trzy godziny, więc jestem ciekawy, co będzie. Ale właśnie, zebrałem już sobie sto dwadzieścia jeden milionów tych kokosów. Przejdźmy sobie do upgrade'ów. I co tutaj mogę zupgrade'ować? Dobra, click multiplier mogę tutaj sobie zupgrade'ować na maksa. G multiplier, tu chyba też mogę na maksa. Starczy mi, tak. Tutaj plus jeden pet, no nie uda mi się tego na pewno w tym update'cie, pewnie w kolejnej części, bo to jest sto bilionów, powinni to znerfić, bo jak widzicie, mam dopiero sto czternaście milionów, a nawet, nawet dobre pety. Za chwilę wam pokażę. Tutaj jeszcze hat speed mogę upgrade'ować za tyle. Tutaj jeszcze mogę to i tutaj już starczy. Mogę jeszcze tutaj jeden raz i już to jest na maksa, co mogę na razie zrobić tutaj. No tutaj trochę przesadzili tak moim zdaniem z tym, bo sto bilionów to bardzo dużo. Ja za jednego dostaję dwieście tysięcy, jak widzicie. Prawie dwieście tysięcy, więc nie jest to jakoś za dużo, jak trzeba zebrać sto bilionów tych kokosów. Naprawdę nie wiem, jak to zrobię, ale może tutaj w tym part dwa, tym evencie się coś uda zdobyć. To będzie pewnie za kilka dni, w kolejny piątek lub w sobotę, więc bardzo ciekawie. Nie wiem, może to będzie jakiś boss, chest czy inna kraina, nie wiem. Ale jestem bardzo ciekawy. Ale dobra, przejdźmy już sobie do tych petów, bo jak widzicie, udało mi się takie pety zdobyć. Unequipal. Mam tutaj dwa sekrety, Palm Island. Troszeczkę miałem farta, szkoda, że się nie udało zdobyć tego drugiego sekreta albo Mysteriusa. No super by było. Ale udało mi się zdobyć dużo Toxic Mythicali, udało mi się zdobyć Rainbow, Coco Warriora i udało mi się tutaj Golden, Mythicale i Normal. I jeszcze tutaj Normal i Golden Legendy, więc naprawdę trochę dzisiaj będzie przerabiania.
Mam nadzieję, że uda mi się zrobić ten tier trzynasty. Możemy już zacząć to robić, tutaj przerobić trochę tych legend na golden pety i później z golden zrobimy te toksiki i galaxy pety. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. Dobra, jeszcze jeden i tutaj. I mogę zrobić pierwszego galaxy. Mam na razie dwa galaxy legendy do rainbow. Więc tutaj jeszcze sobie przeróbmy to. I mogę jeszcze sobie przerobić jednego toksika. Idealnie będę miał tutaj, jak widzicie. No ładnie to wygląda nawet. Nie jest tak źle jeszcze, ale mogłoby być lepiej. Pewnie w Summer dwa update'cie może coś lepszego uda mi się zrobić z tym składem. Mam nadzieję. Więc na tę chwilę tak wygląda mój skład. Przejdźmy sobie jeszcze do indeksu, zobaczmy, jakich petów jeszcze brakuje mi do tego indeksu. Da, tutaj, schodźmy sobie tutaj na dół. Tutaj lepiej będzie tak, jak to zrobię. Dobra, gdzie jest ten Summer? Tutaj na górze gdzieś powinien być. O, tutaj jest ten Coco. Więc dobra, brakuje mi tutaj tego Secreta drugiego i Mysteriusa, a w tym słabszym brakuje mi Legendy i Mythicala. Więc to będę musiał sobie zrobić na pewno, żeby ten indeks trochę zapełnić do następnych nagród, które będą prawdopodobnie w kolejnym update'cie. Na razie jeszcze mi brakuje tutaj Sister Tutela i jeszcze tych Summer Robux Petów. Więc dobra, przejdźmy sobie już jeszcze do tej Summer krainy tutaj. I jeszcze chwilę sobie pootwierajmy tutaj, żebym zdobył tę legendę i Mythicala do tego indeksu. Jeden szans procent na to, więc to nie jest jakoś mało. Prawdopodobnie to, o właśnie, już zdobyłem tą nawet legendę, więc no szybko bardzo. Teraz tego Mythicala, a sobie mogę odpalić nawet tutaj laka większego, żeby coś mi lepszego tutaj zdobyło. Pewnie za chwilę ten Mythical wyleci. zero przecinek jeden procent na to jest, więc to jest jakieś jeden procent dla mnie, bo to jest zero przecinek jeden procent. To za chwilę powinienem to trafić. Na razie same te commony lecą i uncommony i rare'y. Tylko ten jeden mythical i już będzie to z głowy do indeksu. Troszeczkę to dłużej zajęło, jak widzicie. Troszeczkę musiałem tych legend podrobić, żeby tego mythicala zdobyć. I się okazało, że to jeden przecinek zero jeden szans procent, więc troszeczkę było trudniej. Ale dobra, udało mi się chociaż ten indeks trochę zdobyć, więc czas zrobienie tego questa, więc podrobię sobie trochę tych common petów i widzimy się po prostu za chwilę, jak będę je przerabiał. Dobra, chwilę sobie pootwierałem, jak widzicie mam trzysta dwadzieścia sześć tego, więc sobie teraz przerobię trochę na golden pety i później na toxic i zrobimy już te galaxy pety, żeby zdobyć tego tiera trzynastego. I później potem kupimy tego sezon passa, żeby odebrać prawie wszystkie nagrody za tego passa. Da, zostało już kilka, tutaj trzy, już jeden. Dobra, i teraz przerabiamy na toxic pety. Dobra, przerabiamy już na toxic i teraz zostały na te galaxy, więc już chwilę to zajmie i już. I dobra.
I już powinniśmy zrobić tego tiera całego. Tak, zrobiłem i co tutaj muszę zrobić? dziesięć mythicali. Co dwadzieścia minut, craft dziesięć Galaxy Pet, to później będę musiał zrobić trzy Rainbow Pets, więc sobie zrobimy teraz jednego Rainbow. Później jeszcze musiał zrobić te Galaxy i Rainbow Pety. Ale dobra, kupmy sobie tego sezon passa za dwieście pięćdziesiąt Robux. Stawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. I dobra, kupiłem i odbierzmy sobie nagrody, to jakiś pet, panda jakiś pet, tutaj jeszcze boosty jakieś mamy. Odbierzmy sobie te boosty wszystkie, kliki, tutaj X trzy lag, więc jakiś special boost, tutaj Jungle Dragon, Jungle Monster, tutaj special boost, dwa iks dwa rebirthy, tutaj lag, tutaj X trzy lag, X trzy lag, X pięć clicks i tutaj już special boosty i potki ostatniej i na końcu zostały te pety, to sobie zrobimy w kolejnym odcinku, ale zobaczmy najpierw, jak te pety tutaj wyglądają. Tutaj są, dobra. I to daje jeden trylion, więc sobie załóżmy to, zobaczmy sobie, jak te wszystkie pety wyglądają naraz. Tutaj jest Jungle Monster, tutaj jest Parrot i tutaj jest ta panda, więc sobie tutaj zróbmy, wyłączmy to. I tak wyglądają te pety. Parrot taki, tutaj takie skrzydła, panda normalny pet, Jungle Monster ma takie nietypowe skrzydła, no bardzo ładnie to wygląda. To jakaś gwiazda, no i takie kolce jakby ma. Tutaj Jungle Dragon ma takie skrzydła i tutaj taki ogon z jakimiś kolcami, tutaj widzę, zielonymi, i tutaj takimi rogami do tyłu. No bardzo ładnie wyglądają te pety, podobają mi się. Ale oto tym momentem odcinka ja już będę kończył. Jak Ci się spodobało lub spodobała, możesz zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwonem, wpaść na mojego Discorda dla widzów oraz na grupę Robloxową i możecie zostawić faworytę pod moją gierką, dla was to nic, a dla mnie to wielka rzecz. Jeszcze jak dotarliście do tego momentu, to możecie napisać secret, ale ja już będę kończył. Siema!